Zawitaj, Królowo Różańca Świętego, jedyna nadzieja człowieka grzesznego. Zawitaj bez mazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, zawitaj bez mazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo.
Ma. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Spotykamy się w Wilkowie piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, aby uczestniczyć w Przenajświętszej Ofierze, a potem w nabożeństwie różańcowym, w nabożeństwie fatimskim. Rozpoczęliśmy od pieśni Zawitaj Królowo Różańca Świętego. Październik to taki miesiąc, w którym właśnie patrząc na figurę naszej Matki Bożej Fatimskiej, patrząc na jej prawą dłoń, widzimy w niej różaniec. Mamy za sobą także wspomnienie Matki Bożej Różańcowej, wspomnienie, w którym uświadomiliśmy sobie, że różaniec to jest narzędzie, w cudzysłowie, narzędzie modlitwy. Jak śpiewaliśmy, jest to ratunek dla zmarłych. My dzisiaj bierzą, biorąc do ręki różaniec, mamy intencje, wiele intencji, które są ważne dla nas, a tu słyszymy w pieśni naszej, że to jest ratunek dla zmarłych. Biorąc do ręki różaniec, właśnie bardzo dużo robimy dla zmarłych, dla tych, którzy tej modlitwy potrzebują. My jesteśmy wierni modlitwie różańcowej w naszych nabożeństwach fatimskich. My wiemy, że ten różaniec w naszych dłoniach przez cały rok powinien przebywać i cały czas powinniśmy przeplatać te paciorki, aby ta łaska była udziałem tych, za których się modlimy, aby te paciorki przynosiły zdrowie, życie, wyzdrowienie, porządek, ład, nawrócenie. Tyle to intencji przecież przez ten różaniec przychodzi naszych, aby te właśnie przekładane różańce były również przekładaniem tych próśb naszych z prośby modlitewnej na życie. I tak wiele razy się stawało i tak wiele razy ten cud widzieliśmy w naszym życiu. Dzisiaj chcemy po raz kolejny raz zabiegać, aby te przekładane paciorki właśnie przyczyniły się, przemieniły się z naszej prośby w działanie Boga, w łaskę Boga. I dzisiaj nie będziemy w tej modlitwie ustawać i tak dzisiaj, gdy kończymy ten cykl naszych spotkań fatimskich, chcemy, aby ten różaniec dalej był obecny w nas i ta łączność z Wilkowem, z Fatimą przez różaniec niech się utrzymuje. A teraz intencje zbiorowe do dzisiejszej Eucharystii. Modlimy się za świętej pamięci Franciszkę Borowską, która niedawno odeszła do Pana o życie wieczne. Modlimy się w intencji pani Słonimskiej. Jest to msza dziękczynna, intencja dziękczynna za otrzymane łaski z prośbą o zdrowie i opiekę Matki Bożej i w intencji pielgrzymów z Jawora, którzy dzisiaj przybyli do Wilkowa. Te intencje, także te, które są w naszym sercu, które nas tutaj przywiodły, które towarzyszą nam w dzisiejszej wizycie w Wilkowie, te intencje przedkładamy przed tron samego Boga, a my na początku, aby nasza gotowość do modlitwy była jak największa, uznajmy na początku naszą grzeszność. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, Nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu. A na ziemi
Dobrej woli. Sławimy się i Cię wysławiamy. Wielka jest chwała Twoja. Nieba,
Boże,
Ojcze Wszechmogący,
Panie,
Narodzony Jezu Chryste, Że Baranku Boży, Ojca świata,
zmiłuj
się jest grzechy świata, błaganie nasze, po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, Najwyższy Jezu Chryste. Święty
Panie.
Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty rodzicielkę Twojego Syna ustanowiłeś także naszą Matką. Spraw, abyśmy nieustannie trwając w pokucie i na modlitwie za zbawienie świata, mogli coraz skuteczniej szerzyć Królestwo Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. Zedrze on na tej górze zasłonę zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody, raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszymy się i radujemy z Jego zbawienia. Albowiem ręka Pana spocznie na tej górze. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.